Witajcie, moi drodzy, na kanale. E, kochani, chciałbym się Was zapytać, czy przeżywacie radość, radość ze zbawienia, czy przeżywacie radość tej relacji społeczności z żywym Bogiem? Pytam się Was, moi drodzy, albowiem radość w Panu jest uzdrowieniem. Kochani, chcecie być zdrowi, pokrzepieni, chcecie żyć w Bożym celu, w Bożym sensie, w Bożej woli. Hmm. Czy cieszycie się i radujecie z tego faktu, że możecie przez wiarę swoich serc żyć w Chrystusie Jezusie? Czy naprawdę z tego tytułu się cieszycie? Czy On jest źródłem, które was posila, zasila? Czy On jest tym, którego poznajecie? Czy On jest tym, którego głosu słuchacie? Przeżywacie obecność Jego? Jesteście Mu posłuszni? Słyszycie Jego głos, moi drodzy? Kochani, z łaski Bożej przypadło nam być ludźmi zbawionymi. I to jest powód do radości. Nasza ojczyzna jest w niebie. Kiedy On się objawi i my wraz z Nim się objawimy. Kochani, wierzący człowiek raduje się nieustannie radością Pana. I do tego Was zachęcam.